W poniedziałek dwudziestego pierwszego marca w sali numer pięć Urzędu Miasta i Gminy w Czarnem odbyło się kolejne śniadanie biznesowe. Jego otwarcia dokonał burmistrz Czarnego Piotr Zabrocki.
Już po raz trzeci e, wspólnie z Pomorską Agencją Rozwoju Regionalnego organizujemy śniadania biznesowe. Śniadania, które mają e, no, umożliwić Państwu spojrzenie także na przedsiębiorczość z nieco innej strony, e, dowiedzieć się nowych informacji, no i oczywiście u fachowców e, zapytać bezpośrednio, jak to wygląda, jakie są możliwości i jak można się rozwijać, żeby wiadomą rzeczą przedsiębiorczość kwitła, a państwo rozwijali się, rozwijali własne firmy, a przy okazji zatrudniali pracowników.
Jak Państwo zauważyli, każde śniadanie biznesowe ma jakiś swój główny temat. Dzisiejszy temat będzie związany z prawem pracy, ponieważ sporo zmian w tym roku nastąpiło, temat trudny, no ale jak to mówią, nieznajomość prawa nie zwalnia z odpowiedzialności, więc lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć. Myślę, że zanim nasza pani Agnieszka Kisielewska, spec od prawa pracy, związana też z Państwową Inspekcją pra- Prawa Pracy, będziecie mogli Państwo też później zadawać pytania indywidualnie, a myślę, że takie się zdarzą, to pan burmistrz też na pewno chciałby, żebyście się Państwo przedstawili, zawsze to po prostu lepiej. Skąd Państwo są, może przy okazji jakieś biznesy wspólne uda się zrobić, nigdy nie wiadomo. Ja zawsze mówię, że oprócz wymiany wizytówek można się później jeszcze spotkać na kawie, pogadać i zrobić jakiś wspólny deal.
Dzień dobry Państwu, Marek Mozol, przede wszystkim prezes Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Czarnem, ale także jestem osobą, która od kilkunastu lat prowadzi swoją własną działalność. To jest przede wszystkim firma transportowa, a też tam inne różne rzeczy. I tyle, jeżeli Państwo będą jakieś pytania albo potrzebują jakichś informacji, to zapraszam.
Dziękujemy ślicznie.
Stanisław Wróbel, prezes Przedsiębiorstwa Wodno-Kanalizacyjnego Spółka z o o w Czarnem. Żadnych innych działalności mi nie wolno prowadzić, więc na prywatnie.
Dzień dobry. Nazywam się Paweł Kopczak. Prowadzę działalność w zasadzie pokoleniową z rodzicami. Market Zetka moja działalność się nazywa. Mamy między innymi sklepy spożywcze, ale też od niedawna zajmujemy się ozdobami drewnianymi, generalnie wypalaniem laserem. Dziękuję.
Super, dziękujemy.
Chmarzyńska Grażyna. Ja prezentuję firmę męża. Prowadzimy od dwudziestu lat firmę leśną związaną z kompleksową usługą wykonywaną dla, dla Nadleśnictwa Człuchów.
Arkadiusz Gierek, prowadzę działalność gospodarczą związaną z sprzedażą mebli, stolarka okienna, drzwiowa, usługi budowlane oraz turystyczne, wypożyczalnia, wypożyczalnia kajaków i, i tego typu pochodne.
Super, wypożyczalnia kajaków, zbliża się wiosna, lato, więc powiem.
Na czasie.
Super, dziękujemy ślicznie.
Małgorzata Pasowicz, reprezentuję męża. Mąż zajmuje się kompleksową usługą stawiania drzwi, okien, toalet.
Moje nazwisko Mirosław Gołębiowski, reprezentuję firmę Zielony Dąb, jestem dyrektorem w tej firmie. Firma zajmuje się produkcją galanterii ogrodowej, przemysł drzewny.
Super.
Dziękuję.
Dziękujemy ślicznie.
Dzień dobry, Katarzyna Kwiatkowska, reprezentuję męża, prowadzimy wspólnie biuro rachunkowe w Czarnym.
Dziękuję ślicznie.
Dzień dobry, Ilona Stepnysyk, prowadzę sklep spożywczy w Czarnym, który odziedziczyłam po rodzicach.
Super, bardzo dziękujemy ślicznie.
Dzień dobry, Elżbieta Skrobosz, Studio dwa tysiące, reprezentuję jako hotel, gastronomię i restaurację. Catering również mamy, od niedawna prowadzę tą działalność, jak również reprezentuję gospodarstwo rolne i wylęgarnię drobiu pani Wiesławy Wąsikowskiej-Lewandowskiej. Jestem tam kadrową, jak i w ogóle całym gospodarstwem rolnym państwa Wąsikowskich, dlatego jest akurat prawo pracy jest mi trochę znane i dziękuję za takie zaproszenie.
Super, dziękujemy ślicznie.
Tomasz Komorski, prowadzę zakład, jestem właścicielem zakładu wulkanizacyjnego. Prowadzę go od dwudziestu lat. W zasadzie ograniczam się tylko do, do usług w zakresie wulkanizacji, naprawy opon.
Kiedy wszyscy uczestnicy spotkania dokonali autoprezentacji, rozpoczęło się szkolenie z zakresu prawa pracy, które poprowadziła Agnieszka Kisielewska. W czasie swojego wystąpienia dużo uwagi poświęciła najnowszym zmianom w kodeksie pracy, między innymi dotyczącym zawierania umów o pracę. W czasie, gdy trwało szkolenie, o założeniach śniadań biznesowych opowiedziała nam Beata Sławkowska-Domurat z Pomorskiej Agencji Rozwoju Regionalnego.
Spotykamy się dzisiaj na kolejnym śniadaniu biznesowym, trzecim już organizowanym przez nas, czyli przez Pomorską Agencję Rozwoju Regionalnego we współpracy z Urzędem Miasta i Gminy Czarne. Dzisiejszy temat to prawo pracy. Każde śniadanie biznesowe staramy się organizować wokół jakiegoś tematu. Dzisiaj prawo pracy, dlatego że sporo zmian w tym roku w kodeksie pracy, sporo zmian, jeżeli chodzi o kwestie związane z rodzicielstwem, urlopami rodzicielskimi, a są to tematy ważne dla pracodawców. Jak wiadomo, nieznajomość prawa nie, nie zwalnia z nas odpowiedzialności, dlatego tym bardziej spotkania przy kawie i rozmowy o rzeczach ważnych, a przy tym wymiana doświadczeń jest bardzo ważna. Jeżeli chodzi o przedsiębiorców, mamy tu różne branże, od przedsiębiorców drobnych prowadzących własne sklepy, poprzez ośrodek wypoczynkowy, czy też spółki miejskie, kanalizację, jak i też drobne biura rachunkowe. Śniadanie biznesowe to okazja do wymiany doświadczeń, do spotkań. Bardzo często jesteśmy zaganiani, czasami jesteśmy na telefon, nie ma czasu porozmawiać, a spotykając się na śniadaniu biznesowym, tak jak powiedziałam, przy szklance, przy filiżance dobrej kawy można porozmawiać o tym, co nas interesuje, co się właśnie zmienia w gospodarce, a także nawiązać współpracę. Przecież możemy wymieniać się nie tylko wizytówkami, ale też pomysłami, jak prowadzić biznes, a zawsze lepiej współpracować niż działać gdzieś osobno.
Po zakończeniu szkolenia uczestnicy spotkania mogli zadawać pytania oraz indywidualnie porozmawiać o kwestiach związanych z prawem pracy.